W dzisiejszym odcinku będziemy zrzucać wagę, pić wodę. Siemka, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotowałem rower dla mojej kobiety na wycieczkę przez całe polskie wybrzeże. Zrobiliśmy ją w trzy długie weekendy. Link do filmu gdzieś na górze. Przypomnę tylko, że moja żona jest normalną osobą, która chodzi codziennie do pracy i nie trudnia zawodowo. W tym roku przed tą wycieczką kręciła się po mieście rowerem może raz. Tak zrobiony rower bardzo pomógł jej w przejechaniu tego dystansu, bez kondycji i przygotowania. Jednak najważniejszym składnikiem sukcesu było picie dużej ilości wody, ale o tym później. Zapraszam na film. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj mój kanał, daj lajka, napisz komentarz. To bardzo pomoże w rozwijaniu się mojego kanału. Dobra, zaczynamy jazdę. Najpierw zważmy, co jest na początku. czternaście, ponad czternaście kilogramów. Dobra. Ściągamy, ściągam korbę. Najpierw odkręcam śruby mocujące. Zrzucam łańcuch, żeby nie przeszkadzał. Odkręcam śrubę z drugiej strony. Może sobie pomóc. Zakładam ściągacz do, do korb. Znowu sobie pomogę obrotem, żeby było szybciej. Dociskam i ściągam. I jeszcze raz. Zeszło, dobra. To samo z drugiej strony. Dociągam, do, dociskam. I już coraz łatwiej. Zeszło, dobra. Teraz zdejmuję pedały. W sumie mogłem zdjąć pedały wcześniej, byłoby troszeczkę łatwiej, no ale dobra. Było, minęło. Drugi pedał z drugiej strony. Poszło. Teraz zakładam ściągacz do suportów. Pech, poszło. Kręcę w tą samą stronę, w co się jedzie. Prawa strona w prawo, lewa strona w lewo. Zeszło. Zobaczmy, ile waży korba. Ponad kilogram. Suport trzysta pięćdziesiąt gramów. No okej. Zobaczmy, ile waży nowa korba. dziewięćset gramów. No, tu już mam dwieście gramów różnicy. I jeszcze suport. Raptem niecałe sto gramów. Ja pierdzielę. dwieście pięćdziesiąt gramów różnicy. Nieźle. Zakładam miski suportowe. Trzeba, pamię- trzeba pamiętać o założeniu plastikowych dystansów. No i oczywiście, żeby nasmarować, nasmarować gwinty smarem do gwintów. Zakładam łańcuch i wkładam korbę. Proszę bardzo. Elegancko wchodzi. Drugie ramy z drugiej strony. Śruba blokująca, zawleczka, nie wiem po co ona jest, ale okej. No i śruby takie mocujące. Działa. Oczywiście w pedałach różnie, również trzeba posmarować smarem do gwintów, żeby się nie zapiekło. Z drugiej strony tak samo.
I zobaczmy, zobaczmy, co się zmieniło. No proszę. Prawie pięćset gramów różnicy, no trochę mniej, ale spoko. Teraz ta sztyca. No i powiem wam szczerze, że no ta sztyca jest taka, taka średnia, nie? Bo to tam niewiele to daje, a to waży bardzo dużo. A zwykła prosta sztyca, proszę bardzo, połowa wagi. Rewelacja. No, ściągam teraz tą nóżkę. Nie wiem właściwie po co ta nóżka. Można się zawsze oprzeć o drzewo, o samochód, o, o ścianę, o ławkę, o znak, o płot, o ziemię nawet się można oprzeć, nie ma problemu. No i teraz moja ulubiona część, czyli kierownica. Naprawdę, słuchajcie, to jest tak duża różnica. Ja nie przypuszczałem, że... Naprawdę nie przypuszczałem, że to będzie tak dużo. Mam tutaj zwykłą stalową kierownicę. Zobaczcie, jaka będzie różnica przy karbonowej. I ona wcale nie jest droga, ona kosztuje tam sto coś złotych, to naprawdę to nie jest majątek. Zazwyczaj razem z, z kierownicą trzeba wymienić mostek, no bo ten mostek ma mocowanie na, na inną średnicę kierownicy. O, tu już od razu złożyłem mostek. No i zobaczcie, jaka jest różnica. Prawie cztery razy. No, trzy i pół może, no. To jest przepaść, słuchajcie. sześćset gramów różnicy ponad. Kolejna sprawa. Widelec. To jest podobna sytuacja jak ze sztycą. To w tej, w tej kategorii cenowej ja wiem, że są profesjonalne pneumatyczne amortyzatory, ale to no niestety no, to troszeczkę więcej kosztuje, a taki amortyzator taki marketowy to, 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 to nic nie daje, tylko waży dwa kilo i nic praktycznie nie daje. A no niestety, no to trzeba wnosić, tak? Jakoś kiedyś ludzie jeździli bez tych amortyzatorów i naprawdę jakoś żyli, ścigali się, nie wiem, nie było problemów. A teraz nagle wszyscy muszą mieć, a tu proszę. Sztywny widelec ten jest w ogóle super, bo on nawet nie ma lakieru, więc to już w ogóle bajka. Najlżejszy aluminiowy widelec, jaki widziałem, szczerze mówiąc, ten, ten właśnie, właśnie ten, bez lakieru. No zawsze można kupić zwykły i go zedrzeć z niego lakier, no ale to już jest gotowy, nie trzeba się bawić. No i zakładam te tuleje. No jednak osoba, która będzie na nim jeździć, chce mieć wysoką kierownicę, w porządku, nie oceniam, nie oceniam. Zakładam z powrotem hamulce. Prosta sprawa. To mógłby to zrobić nawet przy gimnazjalista, czy tam licealista, wszystko jedno. No i zakładam koło tylko na chwilę, żeby zważyć ten rower, zobaczymy, bo i tak za chwilę będę koło ściągał, ale zobaczmy, ile to waży w tym momencie. Proszę bardzo. I mamy ile?
No. Słuchajcie. Półtorej kilo różnicy. Samej różnicy tylko. To jest przepaść, naprawdę. Dobra. Kolejna sprawa. Krok piąty. Zrobię hurtowo kierownicę, koło. Przepraszam. Opony, kasetę. Zobaczmy. Słuchajcie, najważniejsze, jak kupujecie rower, musi mieć co najmniej osiem biegów, żeby miał właśnie piastę na taką właśnie piastę. To jest, to jest, to jest kluczowe. Jak widzicie, serwis tego jest po prostu banalnie prosty, tak? Można sobie wszystko zdjąć, rozkręcić, każdą zapadkę wyczyścić pojedynczo, nie ma problemu, naprawdę. O, i sobie zakładam pojedynczo, pyk, pyk, bez problemu. Wszystko można wyczyścić w każdej chwili. Jest świetny dostęp. I o to chodzi, że rower, rower musi mieć, musi mieć co najmniej osiem biegów lub dziewięć, nie wiem, lub dziesięć, wszystko jedno. Najlepiej, żeby miał osiem albo dziewięć, bo jest, tań, jest jeszcze w miarę tani i jest bardzo łatwy w, w serwisie. Dobra, teraz zmieniam oponę. Ta opona to ten, ona jest z drutem, jest bardzo ciężka. I sobie nie wiem, po co taką robić, ale okej. Można spokojnie założyć dużo, dużo węższą oponę. Dużo węższą oponę, którą też dobrze sobie radzi w trudnym terenie. No na filmie na, z naszej wycieczki nad morze jest widać, jak nawet po plaży można jeździć w takiej cienkiej oponie, więc naprawdę nie ma problemu. Nie trzeba mieć dojazdy po, po ścieżce rowerowej czy po chodniku, nie trzeba mieć terenowej opony. Wystarczy taka gładziutka, elegancka. Bez problemu sobie radzi. I nawet nie jest droga, tam ona kosztuje tam kilkadziesiąt złotych. No, teraz pompuję. No to już tam szkoły są różne, jedni pompują do siedmiu, drudzy pompują, inni pompują do sześciu barów, to już naprawdę, co kto woli, nie? Ja tam lubię mieć na, mocno nabite opony, ale mówię, każdy może chcieć co innego. Zakładam z powrotem. Oczywiście hamulec. V-brake'i, najlepsze hamulce jakie są. Ja wam to mówię. I zobaczmy, ile teraz waży. No proszę, poniżej dziesięciu kilogramów. Nie no, bajka. Podsumowanie. No jak widzicie, koszt tego wszystkiego to jest Kilkaset złotych. Ten rower kosztował, no przed tą super inflacją dzisiejszą, i on wtedy kosztował używany, z tego co pamiętam, jakieś osiemset złotych, coś takiego. Więc to, no to nie jest naprawdę, to nie jest, to nie jest pięć tysięcy, nie? Kupujecie rower za osiemset złotych. Ewentualnie, jeśli chcecie, to możecie zrobić coś z tej listy. No, na pewno w pierwszej kolejności polecam e, opony, tak? Bo one są w miarę tanie i łatwo je bardzo zmienić, nie? Więc to, to bym polecał. No, zakładacie opony i naprawdę możecie objechać całą Polskę, możecie jechać do Włoch, możecie jechać do tam, nie wiem, do, do Hiszpanii, wszystko jedno, tak? Siadać i jechać. Jak widzicie, zrzuciłem z roweru prawie cztery i pół kilograma. Czy to dużo? Sprawdźmy to. Wspominałem już, że odwodnienie to największy wróg każdej osoby uprawiającej jakikolwiek sport. Gdy poczujecie suchość w ustach, wiedzcie, że już jest z wami kiepsko. Dlatego, aby jednocześnie promować picie wody oraz pokazać wam, jak dużo zrzuciłem z roweru, zrobię challenge. W ciągu jednego dnia wypiję właśnie te cztery i pół litra wody. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Materiał już niedługo. Jeśli potrzebujecie pomocy przy wyborze roweru lub macie pomysł na ciekawą wycieczkę rowerową w waszej okolicy, piszcie w komentarzach. Cześć!